Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Dead Island. Ja jestem Norris dwa dwa siedem pięć, a...
Oh, what the fuck?
Mhm. Ja nie jestem to. Aaaa. Nie, ja jestem Norris. Spokojnie. Było nie zachodzić mi od tyłu, no co? Jeszcze ktoś jakiś problem ma? Jeszcze ktoś chce mnie od tyłu zajść? Nie żyje, nie żyje. Prowizoryczny, dobra, tutaj zajrzyjmy. Oj, nie trafiłem? Nie no. Za burżuazja by była, jakbym ręką go zabił. Nie żyje. Ej, kolego. Masz jakiś jeszcze problem? Uczył mnie Mike Tyson. Łapa jest lepsza, idziemy z łapami na nich, a nie. Co ja się będę pierdzielił? Łapaj. Co wy myślicie, że co ja jestem? Ale bym wam pi- pieprznął mołotowem. Szkoda noża. Skupienie. Dobra, koniec tej zabawy. Koniec tej zabawy, bo przedobrzymy. A ja mam jeszcze limit czasowy. Także wiecie, trzeba się letko ogarnąć. Nie żyje. To jest najlepszy sposób na sprawdzenie, czy koleś żyje. Jak nas zaskoczy od tyłu, to będzie... Czasami jest różnie, bo jak te biegacze nas zaskoczą, to cienko. Czasem w późniejszych etapach gry będą biegacze w kaskach, także...
Let's hope there's something useful.
Także będzie różnie. Nie żyje.
Pokażę wam bardzo interesujący trik. Łap. Ej. Który to? Łapaj. Haha.
Yeah, getting in shape.
Level up, guys. Popluła się trochę. Zaraz będzie walka z minibossem.
This ain't right!
Znaleziony, nie kradziony. Mówisz? Mówisz, że jak znaleziony, nie kradziony, panie. Złamanie. Okej. Come on. Patrzcie tu. Nie ma to jak zdrowa dieta. Naprawdę, ci ludzie to mają coś... Znaczy nie ludzie. Oni tam coś mają krzywo pod sufitem. Najpierw wyciągniemy obstawę. Obstawę za załatwię ręką.
Dang! That bitch was huge!
Ciebie. Tak się robi takie sprawy. Oczywiście brakło mi teraz małego... O, poziom, no tak. Magnes na forsę potem weźmiemy. Motywacja, szansa na zmianę otrzymanych obrażeń w przyrost energii. Średniawa. Walka. Aby wykonać specjal. Czyli taktyka taka sama jak zwykle. Napieprzać ile wejdzie. A, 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 a. A. Tak się rzucał, tak się rzucał, och jeju. Lepsze to niż pistolet.
And don't want to pass up anything useful.
Dobra, teraz trzeba... O!
Jak ja nie lubię biegaczy. Nienawidzę biegaczy. Bateryjka mi się zaraz jeszcze. Reszta jest chyba na górze.
I need something to protect myself.
Nie musisz, nie potrzebujesz nic to protect yourself. Naprawdę. Stary, masz łapę. Łapa czasami to jest lepsza broń. Łapa się, jak mówiłem, nie psuje. Ale to to nie ogary są naprawdę. Skąd ty się, dziecko, wziąłeś tutaj?
Mayday, mayday. This is Oceanic Flight one zero one two. All engines are out. Repeat, all engines are out. Ground control, do you read?
Ej, zabierzcie mnie może, co? To się nazywają wakacje.
What's wrong with you?
Au! Dobra. Teraz jest już przegiąłeś, gościu. Okej. Let's go. Ty to mi taki podejrzanie wyglądasz. Spokojnie, bez okazywania emocji. Ja tutaj jestem tylko, żeby...
What we got here?
Dezodorant. Dobra, Sinamoi.
I knew you could do it. Hang tight, okay? We're coming right now.
Trzymaj się, okej? Zaraz tam będziemy, ludzie, pakować manatki.
Everybody pack up.
Sinamoi jedzie.
We're on our way. Watch the road.
Au.
We'll be there soon.
Proszę bardzo, skąd on się tam, on się tutaj wziął, skoro był gdzie indziej? Był po drugiej stronie.
Nice job, mates. We're safe now, thanks to you.
Okej.
But we won't make it long without food. Help don't come soon, we're gonna have to head to town.
Może uda nam się coś skraftować. Powiem tak.
Meantime, maybe you could see if anybody needs help.
W tej grze crafting trochę lepiej wygląda niż w Minecrafcie. Troszkę lepiej. Czasami są bardziej efektowne no, rzeczy do zrobienia. Ulepsz, stwórz. Aj, nie mamy tego. Muszę poznać...
Come over here. I've got a job.
Muszę poznać jakiś ten... przepis. Jeżeli mogę się tak wyrazić, przepis. Ja bym na waszym <laughs> miejscu trochę tu posprzątał, ale...
God damn it, this is hope.
Okej, if you don't want... Hops. Tutaj może wykonamy jeszcze zadanie, jak z czasem stoimy. Mogę jeszcze cztery minuty nagrać.
God hey, remember me, mate? I'm the doctor, but I can't do much without medical supplies.
A, pamiętam cię, to ty chciałeś mi baseballem w łeb przywalić.
The door to the infirmary is locked from the other side, and Anne's in critical condition.
Yo, man.
You think you can help me break...
Dobra, wystarczyło powiedzieć, żebym po prostu rozwalił gości.
Yep.
I appreciate...
No chodź, no chodź, no chodź, no chodź. Ciężki knockout. O, bandaże. Bandaże się przydadzą. Środki przeciwbólowe też się kiedyś do jakiegoś zadania mogą, mogą przydać. Zbieram wszystko, co idzie.
Anything good in here?
Good on you, mate. Now let me get to work.
Dobra, nasza, a teraz... Mm. Dobra. Furia. Uwolnij swoją furię i zmieć wrogów gradem potężnych ciosów. Każdy cios powoduje powalenie przeciwnika. Uwielbiam to, tylko że może nie teraz, tylko potem. Trwałość broni obuchowej. Dobra. Candy.
There's nothing. No bandages, no antibiotics, no...
Kelly, please, just calm down.
I was hoping maybe you could help me.
Co ktoś ode mnie może chcieć? Nie, najpierw pójdę do Sinamoja.
Please.
Przez okienko. Nie, do Sinamoja może pójdziemy już w następnym odcinku. Wezmę tylko teraz od niego szybko zadanie. Poleci nam, żebyś...
We're safe here for now, but there's still a lot to do.
Gadać głupoty.
A lot of people here need help.
I would like to talk with you.
Go talk to them and see what you can do. People have been asking for you, looking for help. Hunt them down, see what they need.
Mm, dobra. Na razie poszukamy tutejszych ludzi. Jakie mam zadanie w ogóle? Na antenie. Mike i Dominik, tak? Dominik.
Hey, I'm Dominic. This piece of shit antenna's too weak to reach past the island. We need a signal amplifier to cut through the static. I worked on an antenna at the lighthouse nearby. I'm sure they got an amplifier there. We wouldn't last a minute against those things, but you, think you can get it for us?
Okej.
Yeah. All right, excellent. You bring it back as soon as you can.
Punkt to kontrolny, także nie będę już dalej chodził. Tu się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Dead Island. Na razie.